Witam Was wszystkich serdecznie. <clears throat> Pospałyśmy troszeczkę. Witam Was bardzo serdecznie. Pospaliśmy dzisiaj troszeczkę. No jak się idzie o drugiej wieczorem spać, to znaczy wieczorem <laughs> w nocy, no to się śpi, nie? A tutaj zobaczcie, śniadanko szykuje moja siostra, tatarek.
Masło, dlatego mi masło nigdy nie zbrzydnie.
Chlebek już jest posmarowany do tatarka. Tutaj jedna kanapeczka jest wyłożona szynką z puszki konserwową z galaretką.
Ham. Hama.
Ham, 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 hama.
Hama. Ale byle ty sobie smaży tam pokażę.
Szynka hama. No i zaczynamy jeść. Herbatka Earl Grey i tatarek. Idę sobie spacerkiem. Tu już znacie tą ulicę, bo w poprzednim filmiku szłam z parasolką, bo padał deszczyk. <laughs> Wtedy, kiedy zmoczyłam moje szmaciaki, szmaciane buciki. No teraz akurat deszczu nie ma i idę sobie do centrum Sopot. Idę najpierw do brata, bo obiecałam mu, że wezmę go na spacer. <clears throat> Mój brat ma bardzo duże problemy z widzeniem i właśnie może zbyt wiele czasu nie mam na kręcenie tych filmików. Na pewno ktoś tam zauważył, bo czasami w tygodniu potrafiłam wrzucić 3-4 filmiki, a teraz jeden raz w tygodniu, no ale to na pewno się wszystko unormuje. No chodzę z moim bratem po lekarzach, żeby po prostu odzyskał choć odrobinę więcej tego widzenia, wzroku. Jest to wszystko etapowo się odbywa, a to badania, a to takie, a to siakie. W ogóle wizyty, trzeba czekać na to wszystko. Robimy to wszystko na NFZ. Potem USG oka, to znaczy oczu. No takie właśnie, każdy z nas ma jakieś po prostu problemy czy obowiązki. No ja się podjęłam akurat tego, Żeby mu to wszystko jakoś, nie wiem, wyprowadzić na prostą. No i na tą chwilę nie wyjeżdżam do pracy. Zostałam tutaj na miejscu, bo ja będę musiała tego wszystkiego dopilnować. I tak się właśnie no, podjęłam tego sama od siebie, żeby mu po prostu w tym pomóc. Na USG już byliśmy. Teraz musiałam załatwiać terminy jak najszybsze. Nie jest to takie łatwe, żeby po prostu móc pójść do przychodni i poprosić o jakiś wcześniejszy termin. Nic nie jest łatwe u nas w kraju, ale to nie tylko u nas w kraju się dzieje, bo wiem, że i w Niemczech tak samo jest to załatwianie od drzwi do drzwi. W Anglii tak samo. Także wiem coś na ten temat. No a po tym USG musiałam poprosić o jak najszybszy termin na konsultację i dopiero po tych konsultacjach będziemy oczekiwać na jakiś tam termin, na jakiś termin zabiegu na te oczy. No, sytuacja jest dość ciężka. Zobaczymy, ile wskuramy. No. O, tu proszę, kociak się myje. On się wcale nie martwi, że on leży tutaj na tych płytkach. Halo, kociaku, a jak będzie samochód jakiś jechać, to co? A, to się wtedy tak na plecy położysz, tak? Aha, i co ty myślisz, że kierowca wyjdzie i cię po brzuszku pogłaszcze? Śmigaj tak szybciutko do swojego domku, bąbelku. No. <laughs> No i widzicie, jak to jest. Każdy dosłownie. Ja mówię, czy ktoś jest biedny, czy ktoś jest bogaty, to zawsze każdy ma jakiś problem. No, ten, kto ma pieniądze, kto ma dużo czy za dużo pieniędzy, to też on ma problem, co z tymi pieniędzmi zrobić, wiadomo, nie? No to jest taki temat, wiecie, taki mniej ważny, dla mnie bynajmniej. No, a człowiek już taki, który uczciwie pracuje i zmaga się z tymi życiowymi problemami, bo wiadomo, codziennie nie ma tych problemów, no ale życiowe problemy zawsze przychodzą do każdego z nas. Niestety życie to nie jest bajka. No i każdy na pewno wie, jak to bywa, jak to jest, jak to się dzieje.
A ja mam takie przekonanie w życiu, że po prostu żyjemy po to, żeby nieść dobro, żeby pomagać. Nie kłóćmy się, nie kłóćmy się, zawsze dążmy do zgody. Bo niestety taka jest prawda, że niezgoda rujnuje, a zgoda buduje. Prawda? Prawda. No i mam taki plan, jaki plan na dzisiaj? O, powiem wam. Więc, o, ktoś tutaj wyrzucił jakiś kawałek papieru, bardzo nieładnie. Nie mam teraz jednorazowej rękawiczki, bo bym to wzięła i bym wyrzuciła. Często noszę i po prostu wyrzucam takie śmieci, które mam pod nogami, do kosza. Ja się nie wstydzę. Czego tu się wstydzić? Wstydzić to powinien się ten, który śmieci itd. Itp., nie? No i tak, taki plan mam, że idę do brata, wezmę go na spacer, no bo on w tej okropnej, okropnej sytuacji, gdzie nie dowidzi, właściwie nie widzi, no to siedzi w domu po prostu a ja jestem u siostry i znajdę również ten czas, żeby zabrać go gdziekolwiek na spacer, żeby sobie usiąść na ławce gdzieś w zaciszu i żeby był na powietrzu, a nie cały czas w domu i czeka cierpliwie z utęsknieniem na ten termin zabiegu. Oczywiście pełen nadziei, wszyscy jesteśmy w pełni nadziei, że będzie lepiej. Jak to się mówi, wszystko w rękach Boga. No a na tym padole co załatwić trzeba, no to niestety trzeba. Opatrzność z góry również jest, bo już miałam w tym całym zamieszaniu, w tym załatwianiu spraw, już miałam dwa znaki. Dostałam pomoc tam z nieba. Kto nie wierzy, wierzyć nie trzeba. No ja akurat Byłam i jeszcze jestem nadal sceptykiem na takie różne sprawy, które mówią ludzie, ale to, na czym się przekonałam na własnej skórze, no to już mi nikt nie powie, że coś nie jest prawdą i tak dalej, bo to ja mogłabym na przykład już niejednym przykładem sypnąć, opowiedzieć, co się wydarzyło w moim życiu, że jednak ci ludzie, którzy odchodzą tam do góry, do nieba, to panują w jakikolwiek sposób nad sytuacją. Dostajemy różne znaki, sygnały od ludzi, którzy zeszli już z tego świata, od ludzi, którzy nas bardzo kochali i na pewno nie jeden, nie jedna z Was na pewno takich sytuacji doświadczyliście. A najistotniejsze w życiu jest to, żeby człowiek umiał odczytywać te znaki. Umiał po prostu interpretować to wszystko. Nawet to, że istnieje przeznaczenie, również już mogłabym dużo o tym mówić, bo też na własnej skórze to doświadczyłam. Jest to niepodważalne. A pogoda jaka jest, tutaj troszeczkę, o, widzicie, na tych płytkach chodnikowych deszczyku popadało. No ale generalnie jest dzisiaj 25 stopni, więc jest cieplutko, a zapowiadali tylko tego deszczyku 50% i to w takim przedziale czasowym pomiędzy 13 a 14. No więc chyba już ten deszczyk się skończył. Kilka kropli popadało i wystarczy. A tutaj, kochani, jest druga część planu mojego dzisiejszego dnia. Właśnie idziemy z siostrą i z jej synem na obiadek. Jesteśmy zaproszeni do naszego kochanego, długo, długoletniego przyjaciela. Na obiad. No i zobaczcie, tutaj tak ładnie takie domki jednorodzinne, fajnie wyglądające. I po drugiej stronie. O, tutaj jakie schodki prowadzą do równoległej ulicy. O, spójrzcie, jaki fajny domeczek. Prawda? No.
O, bardzo przyjemnie. Bardzo, bardzo przyjemnie. No. O, spójrzcie, jaki fajny budyneczek. Wielorodzinny. No ja ciebie proszę, ja się w Sopocie nie zgubię. Byś się wstydziła, wiesz, coś takiego w ogóle do mnie powiedzieć. <laughs> Siostra mówi, chodź, chodź szybciej, bo niedługo w ogóle nie będziesz wiedziała, gdzie iść. Mhm, ta już. <laughs> A już tutaj skręcam. Ulica Wyspiańskiego. Zobaczcie, jak tutaj przyjemnie. A jaka tu spokój, cisza. Uj, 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 uj. O. No. W takim zacisznym miejscu ludzie mieszkają. No tam w dali to też jest las, bo to już jest górny Sopot. No. Oj, Sopot jest po prostu przepiękny. Jest gdzie spacerować. Jest gdzie spacerować. A już mieszkać to już w ogóle bajeczka, bo codziennie można sobie pójść każdą uliczką, wszędzie. Tam, gdzie jest ciekawie i o każdej porze roku jest po prostu ciekawie. No zobaczcie. Spójrzcie, jak tutaj w ogóle wygląda, nie? Już normalnie jak we Włoszech, w Grecji. Tak jak się idzie pod te górki. No wspaniale. Po prostu pięknie. Proszę bardzo, jak się tutaj ludziom żyje. Jest łódka. No. No. Fajnie, co? Superowo. A ja już trochę zasapana, bo pod górkę. <laughs> Bo mam pod górkę. Idę, idę. O, proszę bardzo. Jak fajnie.
Idziemy dalej. Ale fajnie. O, proszę bardzo. Uwaga, pies. <laughs> No, ale świetnie. Spójrzcie, jakie okienko tutaj, taki wykusz. Jest trójkątne okienko, taki kącik wewnątrz, nie? A tutaj patrzcie, na rogu taki domek sobie stoi. Ogrody, ogrody. No. No i idziemy w dół. Ale super. Tutaj jak drewienko jest pięknie ułożone, to no widzicie? Czyli w Polsce też potrafią, tak jak w Niemczech, ułożyć, zadbać o to wszystko, żeby miało ręce i nogi, żeby był porządek. O, po prawej stronie wejście już do lasu. Super. Tutaj jeszcze ostatni rzut na ten ostatni domek. I teraz patrzcie, tutaj wyrasta taki wieżowiec. Tutaj kiedyś był bank PKO, nie wiem, czy on w ogóle nadal istnieje. No i idziemy dalej w ulicę, gdzie po lewej stronie są działki. Ja tam wcześniej chciałam kupić właśnie działkę, no ale akurat wtedy trafiła mi się zaraz przy domu, tam gdzie mieszkam. No i kupiłam sobie tam tą działeczkę. O, tutaj jest wyjście do głównej ulicy. Tutaj po prawej stronie jest las. No właśnie ze względu na to, że tutaj był las, to patrzyłam właśnie na te działeczki. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają tak mniej więcej. Właśnie tutaj nad tymi samochodami jest brama główna. O, tutaj zobaczcie, może coś tam wyłapiecie. O, tutaj jest sobie takie wejście. Bardzo ładne w ogóle są tutaj te działeczki. No ale no niestety te działki są, można je kupić, jeżeli ma się meldunek w Trójmieście.
Tutaj na tym płocie jest ten bluszcz. No i w sumie bardzo dobrze, że jest to osłonięte od ludzi, którzy tędy spacerują, bo każdy chce zachować swoją intymność, prawda? Prywatność. Za to też się płaci. Są roczne opłaty i to coraz wyżej, wyżej, wyżej. Drzewka owocowe rosną. A tutaj, o widzicie? O, się ciągną te działeczki tam dalej wzdłuż. O, tu jakiś owoc rośnie. Nie jestem pewna, czy to jest jadalne, ale oczywiście można sprawdzić. Piękna pogoda, 23 stopnie. Wcześniej było 25, ale teraz troszeczkę się jakby przychłodziło. Tutaj po prawej stronie cały czas las się ciągnie. O, tutaj spójrzcie. No, mieć taką działeczkę to jest po prostu coś pięknego. Ja już działki nie mam, musiałam sprzedać, bo nie było komu robić na niej. Tak. Ale nie powiedziane, że sobie nie kupię, bo mam do tego prawo. Spójrzcie, jak daleko ciągnie się ta droga i cały czas wzdłuż tutaj są te działki. No. O, proszę bardzo. Piękna traweczka skoszona ślicznie. Wchodzimy teraz na jedną z tych działek. No i będzie imprezka. No coś po prostu pięknego, wspaniałego będzie. Zaraz coś czuję.
Serce każdy język.
Dokładnie. Tak, swoje trzeba, wiesz, załatwić. No. Jejku, jak to jest, jaka to jest cisza. No nie, no po prostu to jest cudeńko, nie? No to jest po prostu cudeńko. Być na takiej działce. Cudeńko. Tutaj jestem ja. O, macham wam. Widzicie? W okienku? No, idziemy dalej. Jejka, spójrzcie, tutaj karmniczek z jedzonkiem.
I pieseczek też jest. No ciu, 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 ciu. Jejka, spójrzcie w ogóle, jakie tutaj są w ogóle klimaciki. No po prostu no coś wspaniałego. A tutaj jest ten schodki do góry i jejciuś kochany, zobaczcie. Ale klimaciki, zobaczcie w ogóle z ratanu. Z ratanu jaki fotel. Super, patrzcie. Ale klimaty, super.
To jest też gorące?
Ale klimaciki. Spójrzcie, jaki piecyk. A tutaj w tym piecu się normalnie pali, tak? Ojejku. O, tu nawet ja mogę wam pomachać. Tra la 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 la. Tra la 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 la. <laughs> No i zaraz będę wcinać malinki. A co one takie jakieś na tym filmie jasne? One są czerwioniutkie. Czerwoniutkie.
Się ustawić chyba, czy nie?
Aj, takie klimaty działkowe są przepiękne po prostu. O, patrz, jakie malinki eleganckie. Ho, ho, ho. Ale fajne te klimaciki. No to powoli już zaczynamy biesiadę. Imprezka się zaczyna.
To czy przynieść to krzesło?
Ale fajnie.
Czemu żeś zabrał?
Mniam. <laughs> Na kolanach.
Tata, czy ty też chcesz to wino się napić, tego wina?
A co tutaj mamy na talerzu? Ziemniaczki z sosem grzybkowym, pałka kurczaka, kawałek kotlecika i jajeczko.
Smacznego.
I udziec kota.
O, i udziec <laughs> z kota. W takich klimatach jedzonko smakuje najlepiej na świecie.
No, wylej.
Przecież sami też o tym wiecie. Nela! Bateria mi się kończy powoli, więc będę chyba kończyć. O, tutaj sobie będziemy siedzieć na kanapie i będziemy sobie używać.
Jakie przyprawy dawałeś do kurczaka?
A co ty masz, Nelcia, zabaweczkę? Ajajajajaj. No i to by było na tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Do następnego. Pa.